Spartak Group, witam Pana serdecznie. Kilka słów o tym dronie.
To jest dron ARES. Jest to dron zwiadowczy, którego rola polega na tym, żeby polecieć i być pierwszym w miejscu, gdzie jest jakieś zagrożenie. Czyli rozpoznajemy skażenia, promieniowanie i inne kwestie, które mogą być związane z zagrożeniem życia człowieka. Jest to dron przygotowany w technologii, która e, uniemożliwia jego zakłócanie, dlatego taki trochę dziwny kształt. I dron ten e, również ma ciekawą cechę w zasadzie pozycy-, sterowanie globalne, to znaczy można nim sterować z dowolnego miejsca na świecie. Gdziekolwiek go postawimy, jest zasięg sieci albo Wi-Fi, albo G S M, L T E. I to jest jakby jego najmocniejsza strona, dlatego że można dziś z Bielska Białej, tam gdzie mamy centrum dowodzenia, takiego drona wywieźć do dowolnego kraju w Europie, nawet poza Europą i sterować z nim, pracować z nim po prostu zdalnie.
Dobra. W Straży Pożarnej może być wykorzystany konkretnie jako, jako co? Jaką funkcję może spełniać w Straży Pożarnej?
Dla Straży Pożarnej przede wszystkim jako dron rozpoznawczy, to znaczy jeżeli mamy taką sytuację, że palą się torfowiska, lasy i inne historie, to ten dron, jako że on ma dziewięćdziesiąt minut lotu, to jest dość długo, możemy po prostu tego drona wykorzystywać do patrolowania.
Zostań strażakiem. Na maniaczku.